Młodzi Demokraci, dobrze, proszę.
Panie prezesie, kiedy dowiedziałem się, że pan będzie w programie, to pierwszym pytaniem, jakie chciałem zadać, było pytanie o to, jak się pan czuje po tym, że kto inny został ogłoszony królem, a nie pan w tym kraju. Znaczy nie królem naszego kraju, ale w tym kraju został ogłoszony królem, ale na świecie dzieje się tyle poważnych rzeczy, że...
A co się stało? Czy została zdetronizowana Matka Boska jako królowa Korony Polskiej?
Nie, mamy teraz królową i króla, ale to nie jest istotne. Królem jest jej syn. Nieistotne. Tak czy inaczej na świecie dzieje się tyle rzeczy, że jestem panu winien poważne jednak pytanie, w związku z czym chciałem się odwołać do pańskich słów, które często pan powtarza w Parlamencie Europejskim na zakończenie swoich wystąpień z wzorem Katona ze starożytnego Rzymu. Powtarza pan, parafrazuje go pan mówiąc, że przede wszystkim uważa pan, że Unia Europejska powinna zostać zniszczona. I chciałem się pana zapytać właśnie o to pańskie życzenie, które może się ziszcza, a może to jest tylko i wyłącznie kryzys przejściowy. Jak pan ocenia, jak to będzie wyglądało z perspektywy Polski? Dlatego, że w momencie, kiedy, jeśli rzeczywiście Unia Europejska upadłaby, będziemy mieli totalne przewartościowanie systemu międzynarodowego, to będzie kolejne przetasowanie na skalę co najmniej upadku Związku Radzieckiego albo drugiej wojny, takiego jakie było po drugiej wojnie światowej. I obawiam się, że możemy znów znaleźć się w sytuacji, w której będziemy między bardzo możliwe, że nacjonalistycznymi Niemcami, w których tam nacjonaliści dochodzą do władzy, Francją, która będzie sprzyjała Rosji, co dla Polski zawsze było tragedią, kiedy Francja sprzyjała Rosji, i z wyizolowanymi Stanami Zjednoczonymi pana prezydenta elekta Trumpa. I znowu będziemy między nacjonalistycznymi Niemcami a ekspansywną czy też rewizjonistyczną Rosją.
Pan chyba nie zna geografii.
Słucham?
Między kim a kim będziemy?
Ale mówię geopolitycznie, nie geograficznie.
Między kim a kim będziemy?
Geopolitycznie, a nie geograficznie.
Między kim a kim będziemy?
Znaczy, ale pyta panu teraz o obecną sytuację, czy o sytuację w przyszłości ewentualnie?
No obecnie, między kim a kim będziemy?
Obecnie geograficznie znajdujemy się między Białorusią, Ukrainą a Niemcami, jeżeli patrzeć z perspektywy...
No właśnie. A gdzie Rosja?
Słucham?
A gdzie to pan widzi Rosję?
Jeżeli Unia Europejska upadnie, to bardzo możliwe, że Rosja rozszerzy swoje wpływy na wschód.
Dlaczego? Na wschód?
Przepraszam, na zachód. Przepraszam. Sorry, na zachód, na zachód. Pomyłka, no bo...
Ale co ma... Ale proszę pana, co ma z tym wspólnego Unia? Unia Europejska i Polska zresztą w głupocie swojej robi co może, żeby wepchnąć pana Łukaszenkę w objęcia Rosji. Wszystkie ataki na pana Łukaszenkę powodują, że on się znajduje się w orbicie rosyjskiej.
Tu się w pełni zgadzam. Tu się w pełni zgadzam, ale...
Trzeba pana Łukaszenkę dopieszczać, trzeba go dowartościować. On jest jedynym gwarantem niepodległości Białej Rusi. I trzeba o niego dbać. Właśnie, żeby, bo ja, widzi pan, kocham bardzo Rosję, ale tym bardziej ją kocham, im dalej jest od Polski. Więc, no oczywiście, więc polityka francuska była zawsze prorosyjska i starała się być propolska, ale nie wtedy, kiedy naruszało to stosunki z Rosją.
Tu się też w pełni zgadzam. A kiedy była propolska?
Natomiast w tej chwili powstanie jest możliwy sojusz, wreszcie normalny. Sojusz francusko-polsko-rosyjski przeciwko Niemcom i Ukrainie. No oczywiście naszym wrogiem jest Ukraina. Ukraina domaga się ziem, domaga się Zasania, domaga się Bieszczad, domaga się Chełmszczyzny
Ale jednak oddziela nas od Rosji.
Tak?
No i bardzo dobrze, że istnieje. Ja to powiedziałem lat temu 20.
I sprawia, że Rosja jest dalej.
Powiedziałem lat temu 20. Niepodległość Ukrainy jest bardzo cenna, niech nas nienawidzą, byle dzielili nas od Rosji. I ja się bardzo cieszę, że Ukraina musi 4/5 swoich wojsk trzymać na wschodzie i tym samym, no bo Rosja stała się naszym sojusznikiem w tym momencie, prawda? Rosja stała się obiektywnie naszym sojusznikiem.
To pan w ten sposób kreuje rzeczywistość, że Ukraina jest naszym wrogiem. Ja nie do końca się z tym zgadzam. Uważam, że jest wiele sił w Ukrainie, które są wrogie wobec Polski, ale nie traktowałbym całej Ukrainy jako wrogiej wobec Polski.
Całej to nie, oczywiście.
No i przyzna pan jednak, że ostatnimi czasy ta Rosja jednak do Polski się zbliżyła.
To znaczy rakiety Iskander się zbliżyły, ale przyzna pan, przez ostatnie 5-6 lat Polska robi co może, żeby obrazić Rosję, żeby Rosję ośmieszyć, oskarżyć o imperializm, o agresję. Proszę pana, czy pan zdaje sobie sprawę, że
Ja wiem, że to, co robi Rosja, jest reakcją na to, co robił Zachód.
pięć państw zgłosiło się, że chce wstąpić do Rosji.
Zdaję sobie z tego sprawę, panie prezesie.
Południowa Osetia, Naddniestrze, Donieck i Ługańsk. Rosja odmówiła przyjęcia tych czterech państw, odmówiła ich uznania nawet, prawda? Przyjęła tylko Krym. Także proszę zauważyć oskarżanie Rosji o imperializm, natomiast Unia Europejska przyjmuje coraz więcej państw i wojska. A jeszcze no pan porównał pan Unię rozpad Unii do upadku Związku Sowieckiego. Nie ma tutaj porównania, bo Związek Sowiecki miał ogromną, silną armię, a Unia nie ma ani jednego żołnierza. Upadek Unii nie zmieni niczego w geopolityce. Niczego.
Panie pośle, to ja jeszcze dopytam, bo skoro pan rysuje taką ewentualność sojuszu francusko-niemiecko,
Nie, francusko-polsko-rosyjskiego.
francusko-rosyjsko,
Tylko musi upaść Holandia i przyjść pani Meloni.
Francja, Polska, Rosja, to ja realnie zapytam, po co Francji i Rosji Polska?
Po to, żeby mieć na granicy Niemiec i na granicy Ukrainy sojusznika.
No.
Bo zawsze jest tak, że sojusznikiem jest sąsiad sąsiada, a nie sąsiad.